Slow that shit down.
Well, co mają z tej strony Agnostic, to jest Double Map mojego torsa, czyli zdobyte dwa moaby w tym jednym meczu, ale to tylko tak przy okazji, bo głównym tematem tego filmu jest regularne wbijanie moabów. Z reguły nie jest to rzecz prosta i trudna do osiągnięcia, ale z moim doświadczeniem mogę powiedzieć ci, co musisz spełnić, czego musisz się nauczyć, żeby tego moaba zdobyć. Bo zdobyłem już kilkaset moabów i na dzień dzisiejszy jest to dla mnie całkiem prosta rzecz. Także w tym filmiku postaram się opisać wszystko, co jest potrzebne, by zdobyć tego moaba, ale jeżeli czegoś bym pominął, o czymś bym zapomniał wspomnieć, to możesz mnie upomnieć w komentarzu i napisać coś, czego właśnie ci brakuje, a ja spróbuję odpowiedzieć na ten problem, zrobić oddzielny filmik, tak, że jak będzie parę takich pytań, to właśnie odpowiem na te pytania i postaram się to jak najbardziej wyjaśnić, jak mogę. A więc pierwszym bardzo ważnym czynnikiem jest doświadczenie. I tutaj jest parę wyznaczników, ile tego doświadczenia musimy posiadać, ale będę tutaj bardziej się skupiać na graczach na PC, ponieważ na konsolach nie umiem grać i tak dalej. Także jeżeli jesteś nowym graczem, dopiero zaczynasz grać w FPS-y, to jest twój pierwszy FPS MW3, to powinno ci to zająć około 400 godzin nauczyć się dobrze grać i ogółem, żeby właśnie ogarniać, żeby zdobyć moaba, czyli to około to musi być gra systematyczna, na przykład 50 godzin na 2 tygodnie, co wyjdzie w te 4 miesiące jakieś 400 godzin. I jeżeli w tym okresie czasu będziesz się skupiał na rzeczach, które zaraz opowiem, które trzeba spełnić właśnie, żeby zdobyć tego moaba, to na pewno ci się uda. I to są oczywiście 400 takie ustawowe godzin, ponieważ niektórym ludziom może to zająć troszkę mniej, troszkę więcej, może to być 300, może być 200, zależnie właśnie, pierwszy moab można osiągnąć po krótszym czasie, aczkolwiek regularne wbijanie myślę, że tak po 400 powinniśmy opanować. To też jeżeli już masz jakieś doświadczenie w FPS-ach, to możliwe, że będziesz już zdobywać moaby po 100 godzinach, a jeżeli już grałeś długo w MW3, to możliwe, że już krótko, już mało ci brakuje, żeby zdobyć tego moaba i wkrótce możesz go zdobyć, ale stosuj się do tych rad, które zaraz <laughs> właśnie powiem. Także jest parę takich najbardziej podstawowych spraw, które musimy opanować. Pierwsza z nich to sterowanie mechaniczne, czyli musimy ogarnąć, jak się dobrze celuje, strzela i dynamicznie się porusza. Co do dynamicznego poruszania się, to po prostu wchodzi nam to w nawyk podczas grania, a do celowania odniosę się później, gdy już opiszę resztę tych umiejętności, które musimy opanować. Kolejną podstawową sprawą, bez której się nie obejdzie, jest orientacja w terenie, o której robiłem już oddzielny poradnik. Link do niego znajduje się w anotacji na ekranie, jak i również w opisie tego filmu, także po obejrzeniu tego filmu pamiętaj, żeby również obejrzeć i tamten poradnik, jeżeli jeszcze go nie widziałeś. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest kontrola sytuacji, czyli musimy zdawać sobie sprawę, jak rozwiązać daną sytuację, jak się zachować w danej sytuacji. To też po części opanujemy to podczas grania, aczkolwiek na ten temat też robiłem taki poradnik, w którym pokazywałem, jak powinieneś się zachować w danej sytuacji, aczkolwiek było to tylko około 5 sytuacji I zamierzam jeszcze zrobić coś na ten temat, mam to w planach, aczkolwiek no jestem trochę zajętym człowiekiem, wiecie jak to jest. I już ostatnią taką podstawową rzeczą, na którą musicie zwrócić uwagę podczas grania, jest gdzie się poruszacie. Po prostu musicie powierzchownie poznać te wszystkie mapy, tak żeby właśnie wiedzieć, gdzie się poruszyć i jaki to będzie miało wpływ. Troszeczkę musicie headglitchować i tak dalej, właśnie to wpływa korzystnie na waszą sytuację, że możecie łatwiej wygrać, stojąc za jakimś obiektem, kryjąc się i właśnie w ten sposób zabijać przeciwnika. Tutaj widzicie nawet na gameplayu, że się czasami chowam za jakieś troszkę tak, za jakieś przeszkody, tak, tylko żeby zasłonić kawałek mojego ciała i od razu to utrudnia zabicie mnie przez przeciwnika. I teraz, gdy już omówiłem takie wszystkie podstawowe sprawy, to wrócę do tego celowania, bo na ten temat nie robiłem żadnego poradnika, chociaż jeżeli będzie dużo chętnych, to no mogę zrobić poradnik, aczkolwiek postaram się to opisać właśnie w tym filmiku, co trzeba spełniać, jak nauczyć się celować właśnie odpowiednio. Także pewnie jak się domyślacie, z niektórych broni jest łatwiej celować, a z niektórych ciężej. I najłatwiej jest celować z karabinów szturmowych. Także do nauki celowania polecam na początek używać właśnie karabinów szturmowych, później SMG, czyli pistoletów maszynowych, później shotgunów i na koniec snajperek, ewentualnie pistoletów takich jak 5.7, czyli pistolety krótkie. Ucząc się celowania oczywiście z SMG, możemy pominąć MP7, ponieważ jest to poziom celowania karabinów szturmowych, jako jedyne takie SMG. I teraz chciałem jeszcze wspomnieć, że w większości przypadków trzeba pamiętać o tym, że najpierw trzeba nacelować na przeciwnika, a później dopiero zacząć strzelać. Wyjątkiem tego może być spotkanie na bliski kontakt, gdy używamy na przykład SMG, ale no właśnie to jest taka zasada, bo gdy najpierw zaczniemy strzelać, a później celować, no to już o wiele ciężej jest wycelować w tego przeciwnika. Co do grania shotgunem, jak z niego celować i tak dalej, robiłem już oddzielny filmik, także ten też znajdzie się w opisie i na ekranie filmu. To też tak krótko mówiąc, chodzi o to, żeby używać steady aim i celować w środek klatki. Ten celownik musi być wyśrodkowany na przeciwnika i najlepiej właśnie na wysokości klatki piersiowej. I również przy shotgunach nie opłaca się klikać prawego przycisku myszki, czyli celujemy cały czas z biodra. I teraz uwaga, bardzo ważny punkt. Podczas używania broni typu shotgun, pistolet czy karabin snajperski, nasze umiejętności dotyczące opanowania radaru i kontroli sytuacji, wiecie, orientacji w terenie ogółem, wzrastają znacznie szybciej w porównaniu z korzystaniem cały czas jedynie SMG czy Assault Rifles, czyli te szturmowe karabiny. Także polecam właśnie tego używać. Determinują one nas po prostu do zachowywania się w inny sposób ze względu na mankamenty broni, takie jak krótki zasięg. Także to by było na tyle co do celowania i teraz gdy już myślisz, że potrafisz dobrze celować, opanowałeś wszystkie takie podstawowe czynności bardzo dobrze, orientację w terenie i tak dalej, To dużym ułatwieniem w zdobyciu moaba będzie ustawienie sobie klasy z MP7, która powinna wyglądać mniej więcej tak jak na ekranie teraz pokazuję ci takiego screena, aczkolwiek może być modyfikowana według osobistych preferencji. To jest ustawienie takie, jakiego ja bym użył, aczkolwiek możesz zmieniać te perki tak jak właśnie ci się podoba i możliwe, że będzie ci się grało lepiej, jeżeli ustawisz sobie jakoś w innej kolejności te perki. Atuty. Oczywiście musisz pamiętać o używaniu specjalisty i następnym ułatwieniem będzie odblokowanie wszystkich atutów na pro. Dzięki temu będziesz miał w pewnym sensie dwa razy więcej perków, także wiesz, jaka to jest bardzo duża różnica. Jednym z takich nieznanych perków, które bardzo się przydadzą na pro, jest Recon, czyli zwiadowca, coś takiego. A daje on nam to, że gdy rzucimy jakimś eksplozywem albo po prostu ostrzelimy przeciwnika, to będzie on widoczny na radarze i to nie jako kropka, będzie on widoczny dokładnie tak jak twój teammate, oczywiście przez określony czas, ale jest to bardzo przydatne. Dobrze również grać ze znajomymi. Jeżeli masz chociaż jedną osobę w drużynie, którą znasz, to niech ci pomoże grając supportem. Najlepsze ustawienie killstreaków to UAV i kamizelki. Pamiętaj, że powyższe rady należy stosować dopiero, gdy uważasz, że umiejętności typu orientacja w terenie opanowałeś wystarczająco dobrze. Bardzo ważną sprawą z innej beczki jest również używanie słuchawek stereo, by zwiększyć swoje szanse lokalizacji przeciwnika. Ja osobiście polecam SteelSeries Siberia V2, aczkolwiek są one troszeczkę kosztowne. No i myszki, by zwiększyć swoją precyzję celowania. Myślę, że za około tak 80 zł można już kupić dobrą myszkę dla gracza, przy tych za 200 czuć różnicę i tak dalej, jest wygodniejsza, aczkolwiek te celowanie zwiększa się jedynie o tak mniejszy procent niż jeżeli zmieniasz z takiej podstawowej myszki, takiej za 20 zł na to 80, to wtedy zobaczysz największą różnicę. Przy wyborze myszki dobrze by było zwrócić uwagę na jej kształt, czy ci on odpowiada, czy leży ci w dłoni i czy ma ślizgacze teflonowe. Są to po prostu te z dolnej części takie, po prostu na tym, na czym myszka się opiera i tak dalej. Nie wiem, to ciężko wytłumaczyć. Co do paniki ze względu na duży streak, to na ten temat robiłem już również jeden komentarz i znajduje on się tam, gdzie reszta linków. Też było to dla mnie na początku ciężkie do opanowania, ale trzeba po prostu wziąć grę bardziej na luza. Jeżeli nie w tym meczu zdobędziesz to w następnym i tak właśnie trzeba do tego podchodzić. Jest jeszcze jedna rzecz, która naprawdę może polepszyć twoje umiejętności. To właśnie po niej zdobyłem swój największy streak z podstawowej takiej broni, znaczy z normalnym trybie, ale na temat niej już się tutaj nie wypowiem. Także jeżeli jesteś nowym tutaj użytkownikiem mojego kanału, pierwszy raz oglądasz mój filmik z moim głosem, to polecam ci zasubskrybować ten kanał, jeżeli chcesz się dowiedzieć jeszcze, jaka to jest rzecz.
i tak dalej. Zamierzam właśnie zrobić specjalny materiał na temat tej rzeczy, aczkolwiek jest ona zbyt długa do opisania, żeby teraz o niej tutaj mówić. Natomiast powiem tutaj jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy, która na pewno pomoże wielu ludziom. Także jeżeli jesteś graczem, który ma przegranych powiedzmy 600 godzin i grasz systematycznie, a mimo wszystko jeszcze nigdy nie zdobyłeś Moaba, albo zdobywasz je bardzo sporadycznie, to musisz zmienić swoje nastawienie. Nie możesz myśleć, że zaraz padniesz, że i tak ci się nie uda, że zawsze padasz przed Moabem i tak dalej. Mów sobie, że wygrywasz każdy pojedynek, że uda ci się zdobyć Moaba i że nie jest to wcale taka trudna rzecz. Niby głupie słowa, ale mi naprawdę pomogły i to nie raz. Nawet gdy zdobywałem pierwszą atomówkę, to takie słowa mi pomogły właśnie zdobyć tą atomówkę. Gdyby nie one, to pewnie nie zdobyłbym jej wcale, a co dopiero mowa o Moabie. <laughs> Moabu. Także naprawdę, jeżeli nawet uważasz, że to nic nie zmieni, to dlaczego by nie spróbować? Według mnie takie pozytywne nastawienie jest bardzo ważne i pamiętaj, że jeżeli będziesz próbować takie pozytywne myśli u sobie mówić, to nie używaj słowa nie. Zawsze staraj się przeinaczyć tak zdanie, żeby nie używać tego słowa. Na przykład nie mów, nie przegram żadnego pojedynku, tylko wygram każdy pojedynek. W ten sposób to funkcjonuje, bo gdy używasz słowa nie, to ten umysł tak tego nie rozumie po prostu twój mózg tego i dlatego powinno się tego słowa nie używać. To znaczy tak naprawdę rozumie to słowo, ale najpierw musi wykonać tą rzecz, której sobie mówi, żeby tego nie robił, a później dopiero zaprzecza. Tak w twoim mózgu to właśnie funkcjonuje, ale to wiecie, to już skomplikowane teorie spiskowe, psychologiczne, także już tutaj nie będę na ten temat się wypowiadać, za długo by ten filmik by nie starczył, bo już tutaj moaby powoli wybuchają, także <laughs> dziękuję za oglądanie tego poradnika, mam nadzieję, że zasubskrybujesz mój kanał. Jeżeli ci się spodobał ten poradnik, to podeślij może go swojemu znajomemu czy coś, na pewno mu się przyda, jeżeli też gra w MW3. Także dziękuję za oglądanie jeszcze raz. W środę pojawi się drugi odcinek z Spec Opsa i na razie, cześć!
We've taken the lead. All positions locked down. Hold your positions. Victory. Good work, comrades.